Cześć! Dzisiaj chciałem Wam przedstawić kolejną recenzję na moim kanale. Tym razem będzie to kolejny custom. Jest to nóż TACTICAL od SJ-Knives. Zapraszam Was na film. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że jest to jeden z moich ulubionych noży i chyba najczęściej używany aktualnie fixed. Wiadomo, że częściej używam jakichś tam składaków, jednak kiedy idę do lasu, idę w góry, idę na strzelankę ASG, idę na urbexy, to jeśli potrzebuję noża z głownią, ze stałym ostrzem, to najczęściej jednak wybieram właśnie ten nóż. Na wstępie może jakieś tam dane techniczne, takie suche fakty, które później Wam dokładnie opowiem. Model to jest właśnie TACTICAL od SJ-Knife, także możecie sobie zamówić właśnie ten sam nóż pod tą nazwą. Stal, z jakiej wykonany jest ten nóż, to jest D2, zahortowana na mniej więcej 59 HRC w skali Rockwella i jest to naprawdę wystarczająco. Nie ma tutaj żadnych jakichś tam wykruszeń na ostrzu czy czegoś takiego, a stal da się ją naostrzyć bez jakichś tam diamentów czy coś takiego. Jest dosyć twarda, to fakt, jednak jestem w stanie ją naostrzyć. Nie wykruszyła mi się w żadnym stopniu, więc jak najbardziej na plus. Bardzo dobrze mi się używa tej stali, nie rdzewieje jakoś zanadto, jakieś tam może lekkie wykwity oczywiście się znajdą, ale no to nie jest taka typowa głęboka rdza. Widzicie, żadnych wykruszeń, nic takiego. Grubość tego noża to jest 3,5 mm, oczywiście grubość samej stali. Kurczę, nie potrzebuję niczego większego przy tym rozmiarze noża. Nie potrzebuję tu 6 mm takiej sztaby, którą by mi było ciężko ciąć. Naprawdę fajnie się nadawał do jakiejś pracy przy drewnie, fajnie się nadawał do pracy przy jedzeniu. Szlif może być lekko zatarty, przez to, że on jest brudny, jednak sięga mniej więcej po mój paznokieć, więc nie jest zbyt grube to ostrze, ten profil ostrza jest dobry do cięcia. Także jak najbardziej na plus jakieś kanapki przygotować się nada, ale tak samo otworzyć konserwę, nie będziemy mieli żadnego wykruszenia. Długość całkowita to jest 225 mm. Nie jest za duży nóż, nie jest za mały. Moim zdaniem na kamizelkę, na pas szelki w 100% wystarcza, jest idealny. Wcześniej nosiłem większy nóż, nosiłem też mniejszy nóż i ten się wpasowuje w moje gusta. Długość samej głowni to jest 11 cm.
Natomiast jej szerokość to około 30 mm, 3 cm. Na rękojeści oraz na ostrzu mamy wykończenie w postaci piaskowania. Fajna, naprawdę świetna fakturka na naszej rękojeści jest dzięki temu. A rękojeść jest wykonana z dwóch kolorów G10, oliwkowego oraz czarnego od środka. Oraz mamy rurkę oraz pin wykonany z włókna węglowego. Naprawdę super się to kolorystycznie zgrywa. Mamy szare ostrze, zielono, ciemnozielono, oliwkowo, powiedzmy czarną rękojeść. Naprawdę wizualnie jak najbardziej moim zdaniem na plus. Do noża jest dołączana kajdeksowa pochewka, która jest wykonana z kajdeksu o grubości 1,5 mm czarnego, w tym klasycznym wzorze, taki matowy i jak najbardziej fajnie to wszystko się razem prezentuje. Bardzo ładny zestaw moim zdaniem. Jako nóż taktyczny, perfekto. Ostrze z bliska prezentuje się naprawdę estetycznie. Oczywiście ono jest teraz brzydko wykończone, jednak to nie jest właśnie wykończenie fabryczne od twórcy, tylko po prostu ślady zużycia. Wejście szlifu ma lekką nierówność, jednak jest to moim zdaniem w granicach normy, w granicach tolerancji. Mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Mamy tutaj wcięcie, które pomaga nam w ostrzeniu tego noża. Na grzbiecie fajny jimping, moim zdaniem fajnie to wygląda wizualnie, ponieważ jest fragment jimpingu, pusta przestrzeń i fragment jimpingu. On nie jest wykonany nierówno, po prostu jest trochę brudny, więc tak to wygląda. Duży plus dla mnie, grzbiet jest ostry, dzięki czemu bez problemu mogę nim krzesać za pomocą krzesiwa. Zmiana kadru i przejdę teraz do jednego z dwóch minusów tego noża. Czyli tak, on jest ostry na grzbiecie, więc jest super do krzesania, ale jest też ostry i dużo lepiej mi się w nim pracuje w rękawiczkach. Po prostu po dłuższym struganiu ten kciuk boli. No, taka cecha produktu. Przejdę teraz do rękojeści. Rękojeść jest naprawdę bardzo ładnie, równo wykonana. Nie ma tutaj jakichś tam, kurczę, drastycznych nierówności. Właściwie to żadnych się nie dopatruje. Bardzo ładnie spasowane G10, bardzo ładnie spasowane do tanga. Nic nam nie wystaje, tang nie wystaje poza obrys, nie jest jakiś tam wgłębiony. Jest tak samo wykończone na całym obrysie, czyli mamy to piaskowanie, wygląda to super. Pin oprawiony dobrze, lekko sfazowana dziurka, tak samo z włókna węglowego, co idealnie się kolorystycznie i stylistycznie wpasowuje. Drugi minus tego noża, albo właściwie cecha, bo też nie można mówić o minusie, jest dosyć mało pękata ta rękojeść. Po prostu ktoś, kto ma większą dłoń, dłuższe palce, może czuć dyskomfort przy używaniu tego noża właśnie z powodu małej pękatości. Jednak tak jak mówię, to nie jest wada, to nie jest jakieś krzywe wykonanie, tylko po prostu taki projekt. Kupujemy ten nóż, widzimy, że ta rękojeść jest dosyć płaska.
Taka cecha. Ponieważ nóż jest w zestawie z pochewką, to teraz przejdę do niej. Pochewka jest wykonana z czarnego kajdeksu, jak już wcześniej o tym wspominałem, i dosyć mocno nam trzyma ten nóż. Nie wypadnie nam na 100% sam z siebie. Potrzebujemy po prostu go wyszarpnąć lub wcisnąć tutaj kciukiem i on się wtedy ładnie otwiera. Fajnie tu się nam ten kajdeks rozchyla. Widzicie? I wychodzi nóż. Minus kajdeksowych pochewek, tutaj dostajemy czarne ślady od tego, no i na tutaj czole okładzie są jakieś tam odgniotki, bo jakiś, wiecie, piasek wpadnie czy coś takiego, no i tak się robi. Pochewka jest złożona na dwa nity oraz dwie śruby, które trzymają nam pętelkę na pochewkę, którą możemy trzymać w dwóch położeniach. Pionowo, tak jak ja noszę, lub poziomo, ale szczerze nigdy tak nie nosiłem, bo nie mój klimat po prostu noszenia noża, ale da się to przekręcić, nie ma żadnego problemu. Ucho działa dobrze, pasek tutaj siedzi, no co więcej <laughs> mogę opowiadać o uchwycie na pasek, po prostu działa to dobrze, także pochewka jak najbardziej na plus. I rzecz, która mi się strasznie podoba, czyli zamiast jednego otworu odpływowego mamy tutaj dwa. Moim zdaniem stylistycznie to się super wpasowuje w ten nóż. Jako podsumowanie, bardzo dobry nóż, wykonany z fajnych materiałów, który działa mi bezawaryjnie już od dłuższego czasu. Co ja mogę dodać? Naprawdę w 95% spełnia moje oczekiwania wobec noża taktycznego oraz noża w góry. Gorąco polecam. Zapraszam Was też do zapoznania się z moimi poprzednimi filmami o tym nożu, które Wam oczywiście podlinkuję w opisie. Zapraszam Was tak samo na kanał YouTube'owy twórcy, bo też nagrywa filmy o tym, jak robi te noże. Bardzo polecam, lubię oglądać, oraz na jego profil na Facebooku. Dziękuję za podesłanie, dziękuję za oglądanie, zapraszam na przyszłe filmy. No i cześć!